Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja już jestem cała gotowa do wyjścia, ale chyba mam jeszcze czas, co? Mam jeszcze czas, ponieważ dzisiaj na godzinę 12 jadę do Pretty Studio. Będę w ogóle razem z Darią robić dla was live'a, gdzie odpowiem na pytania dotyczące zabiegów. Dzisiaj jak na nas wstaliśmy późno, ponieważ wstaliśmy ja o 9, to o 10. Jura i tak cały czas mówił, jeszcze 5 minut. Ponieważ poszliśmy bardzo późno spać, ja poszłam o 3, bo montowałam film, bo Juri mnie wyciągnął do kina, co mogliście widzieć na poprzednim vlogu. Także kochani, nie będę przedłużać tego początku. Zapraszam was do oglądania tego filmu. Czy ty chodzisz nago?
Co?
Nie, o Jezu, myślałam.
No bo ja zawsze śpiewam, jak chodzę nago, nie?
Mhm. Jura zamawia Uberka, lecę do Darii i zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. No i jedziemy na 14 piętro.
I was just somebody longing for someone to hold me. It could be anybody, but you chose me.
Od czego zaczynamy, moja droga?
Some
Dzisiaj od pięknych brwi. Później będę męczyć twoje oczka.
Dobra, jestem na to gotowa.
now I'm waist deep, thinking about you all the time, like crazy. Knowing you're here by my side, and
Ja już jestem po, zobaczcie, jakie mam piękne brwi. I wyjątkowo dobrze zniosłam mezoterapię, to znaczy bolało, ale bardzo ładnie teraz to wygląda. Ostatnio wyglądało trochę gorzej. Wyszedł mi większy siniaczek, teraz jest naprawdę spoko. I zaczynamy live'a.
I was doing fine on my own, but baby, you make me a whole lot better, a whole lot better, a whole lot better.
No i jesteśmy po live'ie. Od razu uprzedzę wszystkich pytania. Brwi są teraz takie ciemne. One nie będą takie ciemne, tak jest zawsze. A jak się wykonuje makijaż permanentny, one się będą złuszczać i ich docelowy kolor będzie pewnie za jakieś 2 tygodnie.
Ten pierwszy efekt to już po tygodniu zobaczycie.
Tak jest. Dobra, super, wracam do domku. Bardzo dziękuję, jak zawsze. Szykujemy dla Was z Darią kod, także coś się tu pojawi. Wróciłam do domku, odgrzeję sobie rosół i mam dzisiaj ragu wołowe z Nice to Fit You. Wyjątkowo sobie zamówiłam mięsko, bo bardzo, bardzo lubię taki obiad. Przypominam Wam oczywiście o kodzie Tyfy Ewa, a ja odgrzewam i jemy. Mam teraz chwilę dla siebie, czekam właśnie na Jurija, że wróci do domu i dokończę sobie książkę, którą czytam. To jest książka o Ho'oponopono, Zero Ograniczeń, bardzo fajna, polecam. A jak skończę czytać Zero Ograniczeń, to czeka na mnie jeszcze Nowa Ziemia. Właśnie dzisiaj przyszła do mnie ta książka, bardzo jestem jej ciekawa. Mąż prowadzi negocjacje, czy kupię mu PlayStation pod choinkę. Na razie mówię stanowcze nie.
No ja sobie sam kupię i tak się skończy.
Tak?
No, masz hasło na Allegro.
<laughs> Nie ma, nie powiem ci.
No powiedz mi, no powiedz.
Nie. Zgaduj.
Zgadłem!
No bez jaj.
Patrz, zgadłem.
Skąd wiedziałeś, jakie mam hasło? Ja nie wiem, jakie mam hasło!
Czemu ty masz w koszyku 10 rzeczy?
Mam...
Oceń produkty. 10.
Nie, nic, ja nie robię zakupów w ogóle.
Myślę, miałaś napisane 10 produktów oceń.
A, że zrobiłam 10 zakupów?
No chyba to wychodzi.
<laughs> Ale w tym są twoje lampki. Wartość moich 10 zakupów na pewno nie przewyższa wartości jednych lampek, które zamówiłeś na święta.
Wiesz, że to są nasze wspólne lampki.
A ja zamówiłam piękne na Sinsay Home. Faktycznie, był tam nie duży wybór, ale były ładne rzeczy. I zamówiłam poduszki świąteczne. A jeżeli chodzi, słuchajcie, o tą mezo, to no mam trochę takie napuchnięte oczka, mam wrażenie, że w ogóle całą twarz. Ale spoko, czuję to delikatnie, wiecie, może to jest taki dyskomfort, że tak po prostu czuję się tą okolicę. Brwi na razie są mega ciemne, ale będzie pięknie. Powiem wam jeszcze o mega fajnej akcji, jeżeli chodzi o święta. Przyszła do mnie dzisiaj przesyłka, mianowicie katalog z sklepu Srebrne Drzewo. I kurczę, zobaczcie, tutaj macie taką opcję. Yuri jest tą opcją zachwycony, ja też. I będę w ogóle dla was miała kod na te choinki. Odezwała się do mnie ta firma i jak się dowiedziałam, że słuchajcie, tu jest taka opcja, że dostajecie roślinkę do domu, ona jest oczywiście prawdziwa, ta dostawa jest za darmo, macie ją przez okres świąteczny, a potem macie za darmo odbiór i uwaga, ta choinka jest ponownie posadzona. W paczce dostaliśmy jeszcze kawę, herbatkę, lizaka i choinkę. Taką piękną choineczkę. A co więcej, wybierając jedną taką choinkę, przekazuję jedną choinkę dla albo wybranej przeze mnie fundacji, albo dla jednej z trzech fundacji, którą wybierze właśnie firma Srebrne Choinki. I taka choinka zostanie przekazana potrzebującej rodzinie. Także naprawdę mega. My zaraz to będziemy oglądać i podejmiemy decyzję, którą choinkę wybieramy. Ja nie wiem, czy w ogóle nie chcę mieć jeszcze choinki w garderobie. My w tym roku chcemy postawić choinkę tutaj, gdzie stoi teraz Pachiria. I Yuri generalnie powiedział, że chce choinkę, która będzie miała 2 metry. Także podejrzewam, że wybierzemy najwyższą, tylko możecie nam doradzić, czy lepiej jodłę, czy świerka. Bo nie wiem, w tamtym roku mieliśmy jodłę, a 2 lata temu mieliśmy świerka.
Nie wiem.
Świerk jest lepszy.
Świerk syberyjski był u nas.
Mhm.
Wytrzymały bardzo.
Tak, bardzo, no. Chyba będziemy mieć problem na vlogmas, bo obejrzeliśmy już chyba ze 4 świąteczne filmy <laughs> no właśnie na Netflixie. A nawet jeszcze nie ma grudnia, wyglądam jak żołnierz w tych brwiach. Spójrz na mnie. Idziemy spać, co?
Że jest
20:30.
20:30.
To może film pomontuję. Tak czy siak widzimy się jutro. Dzisiaj mam gościa specjalnego. <laughs> Piotrka i <laughs> Wojciech Makłowicz.
Witajcie. Nie jestem jak Makłowicz. Dobra, no mogę tak. Być jak Makłowicz ewentualnie.
Ej, dzisiaj będziemy robić wegańską tartę śliwkową i dzisiaj będę piekła razem z Piotrkiem moje pierwsze ciasto w całym moim życiu.
A moje drugie.
Okłamałeś mnie, myślałam, że ty umiesz. <laughs> Ale chciałam powiedzieć, jak powiedziałam jakiś czas temu Piotrkowi, że chcę upiec ciasto, to generalnie wyśmiał mnie i powiedział mi, to ci się nie uda, bo to jest trudne.
Umiem gotować, ale nie piec. No bo to jest trudniejsze niż się wydaje. W sensie nie jest to trudne, ale nie jest łatwe.
Ale myślisz, że co, że nie zrobimy?
Coś na pewno wyjdzie z tego.
Zakalec.
To się mnie pytacie?
Zakalec też jest spoko, ja na przykład lubię.
Trzymajcie za nas kciuki.
Bardzo trzymamy, nawet pięty.
Sucho się zrobiło.
Dobra, i teraz tak, przeczytamy przepis. No ale jest problem. Byłam tylko <laughs> screen i tak, nie ma już tego.
Masz tylko screena. No to wyślij tego screena messengerem i odpalimy tutaj na laptopie.
Dobra. Ale da się w ogóle zrobić tartę zakalec? Dobra, powiem wam, co potrzebujemy do naszego przepisu. Potrzebujemy tak. Mąkę orkiszową, typ 550. Idealne do pierogów,
Do chleba, do naleśników, do gofrów i do ciast.
gofrów i ciast.
Nie było tortowej, sorry.
Super. Mamy mąkę orkiszową, mamy syrop z agawy. W ogóle to będzie ciasto wege i to będzie też takie w miarę zdrowe ciasto. Bo nie ma w nim cukru, nie ma w ogóle w nim cukru, będzie tylko syrop z agawy, śliwki, mąka jest orkiszowa, no i mamy jeszcze proszek do pieczenia, sodę oczyszczoną i olej.
Tak, bo nie będzie białego cukru.
Wiedzieliście, że olej kujawski jest rzepakowy? Wiedziałyście o tym?
Tak.
Paulina?
Tak.
A widzieliście, że jest z pierwszego tłoczenia?
3,5 szklanki, nie ma szklanki, bo wszystkie są w zmywarce. <laughs>
Dobra, to zrobimy tak. A masz wagę kuchenną?
Czekaj. No co ty?
3,5, tak? Miało być.
Tak.
Czyli dobra, to jest 2. Rozsądniej byłoby to robić u mnie w domu, bo ja mam do tego więcej narzędzi, tylko że nie mam wyspy.
U nas w domu nie ma żadnych narzędzi.
Powinniśmy to połączyć.
Mamy tutaj 3,5 szklanki mąki orkiszowej luksusowej, dodatkowo łyżeczkę sody oczyszczonej i pół łyżeczki proszku do pieczenia, tak?
Zgadza się.
I co się teraz dzieje?
I teraz przesiewamy to do miski, czyli robimy po prostu tak. Bo chodzi o to, że kiedy przesiewasz mąkę przez sitko, to napowietrzasz.
No.
Rozbijasz grudki i napowietrzasz mąkę i wtedy to będzie bardziej puszyste, pulchne i nie będzie takie zbite to ciasto. 1 i 1/4 szklanki mleka roślinnego. Dobra, uwaga, ale 1/4. Tak przyjmowaliśmy, że to jest mąka, szklankę mąki, więc tak przyjmiemy. To jest mleko.
Tak jest. Dalej.
1/4 szklanki oleju rzepakowego. Już się przestraszyłem.
I otworzę syrop z agawy.
W gotowaniu też jest istotne, żeby nie robić wokół siebie bałaganu. <laughs> Tylko na bieżąco oczyszczać stanowisko pracy, wtedy jest łatwiej. <laughs> Zaręczam. Jest grubsza 1/4.
Dobra, mamy olej.
Dobra, już.
A ile dałam?
No wystarczająco.
4?
Wydaje mi się, że 5.
No to 6 dajmy. Ojeju. Jakie słodkie. O Boże. Pachnie ciastem trochę już, tak czujesz?
Mhm. Bo to proszek do pieczenia.
Martyna! Dlaczego mnie nie wspierasz? Piekę sobie pierwsze ciasto. Czemu się śmiejesz ze mnie?
Jest duża szansa, że ostatnie już.
<laughs> Śliwki pokrój. 6-8 części.
Musimy pamiętać, żeby odpowiednio trochę wcześniej piekarnik włączyć, bo jak będzie ciasto gotowe, to później już...
Dobra. Nigdy jeszcze w tym piekarniku nie było ciasta.
Ale było dużo pizzy, więc na pewno działa, nie?
Ale było dużo pizzy.
Dobra, ciasto jest wymieszane. Nie wiem, jaką powinno być konsystencję.
Paulina, dziękujemy ci. Dziękujemy Paulinie za ten piękny po prostu podkład muzyczny, który nam daje.
Ma taką.
Nie, wydaje mi się, Piotrek, że to jest dobra konsystencja.
Słuchaj, taka musi być, no nie ma innego wyjścia.
Nie ma innego wyboru.
Tak.
I teraz robimy kruszonkę.
Wszystkie składniki zagnieść i wstawić do lodówki na 10 minut. Czyli po prostu muszę zagnieść składniki na kruszonkę, które mam tutaj. Pół szklanki mąki, 1/3 szklanki oleju, 1 łyżka syropu z agawy lub łyżeczka cukru.
Tak się robi kruszonkę, w życiu bym nie powiedziała. Muszę wam powiedzieć, że dużo się uczę podczas nagrywania tego odcinka.
Znaczy tak, klasyczną kruszonkę to się z masłem robi, ale tutaj po prostu jest ten olej zamiast i teoretycznie jest łyżeczka agawy, to już damy na pałę.
Z masłem chyba się robi, nie? No.
No i teoretycznie mam to zagnieść, ale to jest za mało mąki na pewno.
<laughs> Na oko?
Trzymamy się zajebiście z tym przepisem. O, patrz, to się tak jak kruszonka trochę zachowuje nawet w tym momencie.
No. I do lodówki na 10 minut.
Tak.
Muszę wam powiedzieć, że ten przepis jest naprawdę bardzo prosty, co?
Tak, brzmi banalnie, no.
Mega jest prosty, ale miałam farta, tak go wybierałam, wiecie? Tak. Na chybił trafił.
Czyli tak jak na chybił trafił, wsypujemy składniki, czyli wszystko się zgadza.
Tak. Wszystko się zgadza.
Słuchaj, ja proponuję odpalić piekarnik w tym momencie, tak, bo tak naprawdę to ciasto będzie za moment gotowe.
Już? Dobra.
A warto mieć piekarnik już zagrzany w momencie, kiedy kończymy robić ciasto.
Dobra. Na ile stopni to tam trzeba? Na termoobieg czy na górę dół?
180 stopni przez 45 minut.
Dobra. Ogólnie to słuchajcie, oni leżą na kanapie, Yuri śpi, Martyna i Kopa siedzą na telefonie i wyglądacie, jakbyście byli takimi znajomymi, którzy się nie lubią.
Nakryłem się kocyczkiem. Proszę.
Dobra, słuchajcie, kruszonka jest zrobiona. Wygląda to w tym momencie tak.
Super.
Rozpadające się takie ciasto. Trzeba to teraz na 10 minut schować do lodówki,
To łóżki mi nakryj.
żeby się schłodziło. Wtedy to będzie jeszcze takie bardziej kruszące się, nie ciągnące i na sam koniec po prostu będziemy to rozsypywać po cieście. Zobacz, konsystencja jest tak jak powinna.
Po grobach.
Dokładnie jakbyś na maśle zrobiła, więc to naprawdę jest proste zastąpić pewne rzeczy.
Spoko. Ej, to jest w ogóle super prosty przepis.
No.
Jak to będzie dobre, to może będę piekła?
To na bank, już to widzę. To niedzielna tarta i rosół.
Nie, ale zawsze chciałam upiec ciasto. Rosół jest w lodówce, tylko niedobry.
Dobry jest.
Nie zjadłeś go. A ja myślę, że tych śliwek już wystarczy?
Troszeczkę. Wiesz co? Ja myślę, że spoko, że można tak, żeby to ciasto tak nie przytłoczyły też te śliwki mokre.
Czy jeszcze? Pokaż się widzom. Benjulku, tarta będzie ze śliwką. Tak, ciocia się męczy trochę, tak?
Piekarnik został ustawiony na 180 stopni. Kruszonka została włożona do lodówki.
Dobra.
Jestem.
Śliwki są już prawie pokrojone.
Dobra, te śliwki w ogóle?
Mhm.
Kwaśna. Dobra.
No.
Teraz są dwa sposoby wykończyć.
Ja bym nie był w stanie tu funkcjonować. Dobra, wykończamy naszą tartę. Zaczniemy od wykładania blachy papierem.
Dziękujemy, Jura.
Juri, wspaniały papier. Nie mam pojęcia, czy ta konsystencja jest właściwa. Nikt tego nie wie.
Mi się wydaje, że jest świetna.
Naprawdę robiłem 100 lat temu takie jakiekolwiek wypieki tego typu, ale wydaje mi się, że tak, bo to nie jest kruche ciasto. Bo kruche ciasto trochę inaczej wygląda. Taka krucha tarta, jak się robi na przykład z wytrawnymi jakimś szpinakiem czy serem. Ale ta konsystencja wygląda całkiem spoko.
Ale to wygląda ładnie.
No, jak śliwki na białym cieście, więc <laughs> ja bym powiedział, że spoko. <laughs> Mamy kruszonkę, wygląda to tak i właśnie wic polega na tym, że ona teraz się fajnie kruszy. No to wskazuje, no i teraz jest dosyć uciążliwa rzecz, ale trzeba to po prostu porozkruszać.
Dobra, pomogę Ci. Zobaczcie, tak to wygląda. Bardzo szybki ten przepis, prosty i wydaje mi się, że będzie dobry. Dobra, kroimy i próbujemy. Ogólnie to takie 5 na 10 to ciasto, bo daliśmy za mało śliwek i jest trochę zakalec. I dziewczyny nawet nie chcą spróbować.
Daliśmy trochę za mało śliwek i gdyby dać tak na te proporcje, o których mówiliśmy, właśnie ten kilogram śliwek, to byłoby lepiej, bo by było bardziej wilgotne i byłaby mniejsza proporcja ciasta.
No ale ogólnie takie bezpieczne jest to ciasto. Ten przepis jest bezpieczny, my trochę po prostu bardzo prosty.
Tak, tak.
I na przykład można do niego dodać, nie wiem, jakieś maliny też, na przykład. Tak, nie wiem, czemu widzę to z malinami i borówkami.
No spoko, owoce sezonowe.
Nie wiem, czy borówki spoko, ale maliny spoko.
Super ciasto 5 na 10.
Generalnie ciasto nie wyszło jakieś super rewelacyjne, ale w sumie zjedliśmy trochę do mojej babci. Zawiozłem, babcia była w szoku, że zrobiłam ciasto, <laughs> nawet moja mama go próbowała. Ogólnie naprawdę nie byłoby złe, gdybyśmy dodali tam więcej śliwek i myślę, że ten przepis jest całkiem niezły. Niestety wam go nie wrzucę, bo mam tylko screen, zgubiłam tą stronę, ale jeżeli ktoś chce, to możecie napisać do mnie albo w komentarzu, albo na Instagramie i wyślę wam tak z pamięci. Bardzo spoko ten syrop z agawy do ciast, bo nie było takie super słodkie, takie idealne. Ja już się z wami witam kolejnego dnia i już powolutku złuszczają mi się brwi i zeszła mi też opuchlizna taka pod okiem po mezoterapii. Nie powiedziałam wam w sumie jest dużo o tych dwóch zabiegach, bo wszystko <laughs> powiedziałyśmy na live'ie. I odpowiedzieliśmy na całą masę pytań, jeżeli chodzi o to. Ale jeżeli ktoś z Was ma jakieś pytania i dotyczące mezoterapii, czy właśnie brwi, czy tak naprawdę jakiegokolwiek zabiegu, to śmiało możecie pisać do dziewczyn z Pretty Studio za pośrednictwem Instagrama. Dziewczyny Wam na pewno wszystko wyjaśnią, wszystko powiedzą, także tutaj Wam wrzucam odnośnik i śmiało się odzywajcie. Ja przed ślubem robiłam dwie mezoterapie, byłam bardzo zadowolona z efektu, bo faktycznie ja mam problem z tym, że nie mam nawet worków pod oczami, w sensie zasinień, tylko po prostu często tutaj puchnę i co prawda używam i rollera, I to jest też mega fajne na podpuchnięte oczy, jeżeli jeszcze nie próbowałyście, to roller i właśnie takie jakieś zimne mleczko, zimne serum też bardzo pomaga. Natomiast pamiętam, jak przed ślubem robiłam mezo i faktycznie ten efekt był super. Tylko ono nie skończyłam, bo zrobiłam tylko dwa razy, właśnie ja powinnam jeszcze zrobić trzeci, bo tak naprawdę po takich trzech zabiegach jest ten efekt docelowy, dlatego stwierdziłam, że teraz dokończę. Ja się, kochani, teraz z wami żegnam, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że taki vlog wam się podobał, trochę miałam głupawkę, jak robiliśmy to <laughs> ciasto. Cały dzień generalnie, słuchajcie, tak leżeliśmy, bo mieliśmy wszyscy wolne i leżeliśmy na kanapie, oglądaliśmy głupie komedie. Spaliśmy, śmialiśmy się i mieliśmy po prostu taki chillowy dzionek. Dajcie też znać, czy chcecie więcej przepisów. Piotrek powiedział, że chętnie ze mną jeszcze nagra jakieś przepisy, więc jeżeli chcecie, to ja bardzo chętnie, bo bardzo dobrze mi się z Piotrkiem gotowało. Całuję was bardzo mocno, życzę wam cudownego dnia, buziaczki, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!
Now I'm waist deep, thinking about you all the time, like crazy.